Polska się obudziła. Po rosyjskiej agresji na Ukrainę my, Polacy, pokazaliśmy się od strony, której inne narody mogą nam tylko zazdrościć. Zaprezentowaliśmy swoje najlepsze oblicze. Solidarność, samoorganizację, umiłowanie wolności, zdolność do osobistych poświęceń, ciężką pracę ponad podziałami. Gdy trzeba było zaprosić do domu rodzinę z dziećmi, ulepić pierogi dla uchodźców na dworcu albo dostosować świetlicę straży pożarnej na przyjęcie gości, działaliśmy razem. Nikt nie pytał drugiego, na kogo głosuje w wyborach, czy jest za czy przeciw aborcji, którą telewizję ogląda. Ruska wojna wyrwała nas z drzemki, ale czy na długo? Przed nami przełomowe dekady. Musimy zbudować armię z prawdziwego zdarzenia, elektrownie atomowe i przede wszystkim państwo, które działa bez zarzutu. Właśnie tym muszą zająć się dziś zawodowi politycy. Inne sprawy oddać wreszcie w ręce Polaków. Zaufać im. Polacy przez ostatni rok na to zaufanie zasłużyli. Historia uczy, że w przełomowych momentach najlepiej radzą sobie te narody, które mają najlepszy ustrój. Tak budowały swoją potęgę Stany Zjednoczone, Wielka Brytania i Pierwsza Rzeczpospolita. Dzięki ustrojowi, który daje obywatelom władzę, ale i odpowiedzialność, który pielęgnuje wolność wszystkich, ale i chroni przed samowolą nielicznych. Polski ustrój jest taki tylko w teorii. Konstytucja mówi wprost. Władza zwierzchnia w Rzeczpospolitej Polskiej należy do narodu. Naród sprawuje władzę przez swoich przedstawicieli lub bezpośrednio. Lub bezpośrednio. Jeśli chcemy wykorzystać szansę nadchodzących dekad, potrzebujemy wywalczyć, by ta podstawowa zasada była przestrzegana. Wejdź na lub bezpośrednio kropka p l. Zobacz, jak to robimy, krok po kroku. Lub bezpośrednio kropka p l.